Siemano, za mikrofonem Wojciech Bezifrubel i pora na nowy sezon Full Focus. Przed wami Blind Pick. Zanim zaczniemy rozgrywkę, chciałbym opowiedzieć wam o tym, co będzie się działo w nowym sezonie. W tym sezonie w każdym odcinku występować będzie inny uczestnik. Zadaniem uczestnika będzie zdobycie jak największej liczby skrzynek. Na początku każdego odcinka uczestnik będzie wybierał 5 spośród 50 skrzynek. Skrzynki zawierać będą losowo przydzielone nagrody, takie jak punkty RP, prezent z warsztatu Hextech, tajemniczą skórkę, tajemniczego bohatera, ikonę, skórkę totemu i stronę z runami. Jednak jak to w życiu bywa, nie zawsze wszystko jest kolorowe i w skrzynkach również mogą znajdować się minusy. Skrzynki zawierać będą dwa rodzaje minusów: 50% i 100%. W praktyce oznacza to to, że jeżeli ktoś zakończy grę ze skrzynką minus 100% w jego ekwipunku, pod koniec gry wszystkie jego skrzynki zostają zniszczone. Analogicznie, jeżeli będzie posiadać skrzynkę minus 50%, to połowa jego skrzynek, zaokrąglając w górę, zostanie zniszczona. Dodatkowo, to sam gracz będzie mógł zdecydować, które skrzynki zniszczy. Jednak aby zdobyć te skrzynki, musi on przejść przez fazę 5 pytań. W każdej z rund gracz usłyszy pytanie, a następnie zdecyduje, o jaką skrzynkę gra w tej rundzie. Jeżeli gracz udzieli poprawnej odpowiedzi na pytanie, skrzynka ląduje w jego ekwipunku. Jeżeli jednak pomyli się, skrzynka zostaje zniszczona. Co ważne, podczas gry gracz nie wie, co konkretnie znajduje się w skrzynce. Po wszystkich 5 pytaniach gracz ma możliwość licytacji z prowadzącym. Oznacza to, że może opuścić odcinek z wybranymi skrzynkami lub wylicytowaną liczbą punktów RP. Co ciekawe, najważniejsze dla Was, pod koniec każdego odcinka gracz może wybrać, czy nagrodę zostawia dla siebie, czy jednak oddaje ją w ręce widzów. Tak więc warto zostawiać swoje niki z Lola w komentarzach. A skoro już o komentarzach mówimy, dajcie znać, kogo chcielibyście zobaczyć w nadchodzącym sezonie. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia w kolejnym sezonie Full Focus.